Albo on chce wywołać największą wojnę w mieście, albo chce, żebyśmy sami się wytłukli. Nawijaj.
No, mam nowe informacje.
Wyślij jeepsa, przyjadę.
A możesz ty wysłać i sprawdzić miejsce, czy nie będzie podsłuchu?
No, mogę.
Albo dobra, ja się tym zajmę i ci wyślę.
Dobra, dobra.
No jo.
Buźka. Ty to było? Ty tego nie było. Albo było? Ty nie wiem. Nic. Błagam, jedną banieczkę dla Janusia. Dobra, mamy to, kurwa, Cześć, mnie w dupę!
To, bańka?
Mnie w dupę! Chodź, bo Spadino czeka.
200 koła mam.
A nie, bo ja muszę sam jechać.
Jesteśmy na... A, to podwieź mnie do banku.
Mhm.
Czyli ile ty masz?
Milion równy, bo dałem ci.
No, ja mam 217, czyli jestem 17 plus.
Czyli kurwa jesteśmy na plus.
No.
I co, źle? Z Jankiem się drapie?
No bańkę na plus jesteśmy. <laughs>
Źle się z Jankiem drapie, powiedz. Powiedz, że się źle drapie.
No dobrze, szkoda, że nie ma pieniędzy, ale dobrze się drapie. <laughs>
Nie no, jak będziesz tego, coś tego, to nie ma problemu.
Nie, no jaja se robię, jaja se robię.
Masz jakiś minus na koncie? Nie masz.
Nie.
Ja żebym dobrze wpłacił, bo dzisiaj na cardilera.
No widzisz, gdybym ja nie zaproponował zdrapek, by nie było. Tu trzeba zawsze drapać dziennie.
Jadę, Czesław.
Jedź, jedź.
Dobra. Tu. Zdrapki tylko Czesiek. To. Wyłączyłem muzykę. Jak on mi powie, że jest potwierdzenie, że Liam to konfident, to jest kurwa koniec świata. Nie ma opcji. Ja swoje wiem. <laughs> No ogólnie. To już nie będzie po drugim jajku. To już będzie CK. To już jest kula w łeb i do widzenia. Jajo można przed CK. A, bo to znowu. No co tam?
Dobra, co tam było trzeba?
Słuchaj, no jakbyś chciał jakieś auto nowe kupić, to zapraszamy na cardilera, którego wczoraj kupiłem, tak? Zawsze zniżkę zamotam.
Propozycja? Coś do bańki się znajdzie ciekawego?
Dla ciebie to ty powinieneś taką reblunią sobie jeździć za 600 koła. Fajna, czteroosobowa, offroadowa, za człowieku, ja mam taką. Super sprawa.
Pomyślimy.
Pojedziemy, zobaczymy, teraz mam spotkanie, pojedziemy po spotkaniu, zobaczymy, obgadamy, tralala.
Dobra.
No buźka.
Miłego.
Ja jak chuj ogólnie.
Czemu?
Znowu bańkę w zdrapkach.
Ta?
Drugą już. Co się dowiedziałeś, piękny?
Chodź tu. No, znowu że tak powiem, miałem spotkanie z Didim
No.
i no znowu padł, tym razem mi to powiedział.
O.
Znowu padł Liam, że Liam śpiewa. I podał informację inaczej. Wychodzi na to, że w chuj osób się
O!
powiedział na przykład rzeczy, których nie miał prawa wiedzieć, więc ktoś musiał się tego wysprzęglić.
Czyli co na przykład?
No na przykład odnośnie zioła i tego, jak sadzę zioło, w jaki sposób.
Zioło.
No to
Jak ty sadzisz zioło?
w sensie, no jakby u kogo pożyczamy miejsce, nie? O co chodzi?
Okej.
I to info wypłynęło, psy o tym wiedzą.
Okej.
Nie ma opcji, żeby był jakiś podsłuch albo coś. Więc ktoś się pruje, nie?
To chuj tym moderatorem.
No i po raz kolejny padło, zarzucił tekstem, że jestem dokładnie taki sam jak Liam, że śpiewam i coś tam, coś tam, coś tam.
No a mamy jakieś potwierdzenie, dowody, cokolwiek, że Liam cokolwiek wynosi?
I teraz
Chuj, mamy tylko od Didiego.
No. Natomiast coś musi być na rzecz. Nie chcę być złym prorokiem, nie?
No ale żeby to za chwilę znowu nie było, wiesz, farmazonienie.
Słuchaj, on powiedział, że... Nie. Zasugerował, że wypłynęły jakieś informacje i że niedługo ujrzy światło dzienne jakieś informacje DTU czy coś w tym stylu.
O.
I że tam są właśnie konfidenci. I między innymi wymienił tego Liama.
Tylko pytanie, czy to aby na pewno chodzi, kurwa, o naszego Liama, o mojego Liama. Bo wiesz, ja to są dwie drogi. Jak powiedział?
Znaczy no... Tak, tylko wiesz, to, że wiadomo, że jak powiedział, to pytanie, co powiedział, ile powiedział, co wie, ile wie, wiesz, to
Nie, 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 to już jest, wiesz, tu się liczy to, że powiedział. A co powiedział?
tak, oczywiście, nie, mi chodzi o to, że wiesz, chodzi mi o to, że to niekoniecznie mógł powiedzieć tylko i wyłącznie o was, ale jak był głęboko i wiedział, to mógł też powiedzieć i o mnie, i o innych, wiesz, o co chodzi.
To już mnie chuj wchodzi. Tylko.
Dlatego ja ci o tym mówię, bo to jest w interesie tak naprawdę nas wszystkich. Jeżeli w którejś z grup są konfidenci, to w naszym interesie nas wszystkich jest to, żeby ich wytępić.
Kurwa.
Bo to nie jest tak, że ktoś się popruł pewnie na ten, tylko pruł się na wszystko, co wiedział, no. Nie mówię, że akurat Liam, ale jak ktoś się pruł, tak, dla korzyści, no to nie rozpruł się tylko na swoją ekipę, tylko też popruł się pewnie na kontakty, z kim się bujacie, z kim handlujecie, co handlujecie, bla, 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 bla. Pytanie, ile Liam wiedział, czy wie dużo, czy nie wie dużo.
My nie handlujemy z nikim. My sami handlujemy. My nikomu nie sprzedajemy towaru kompletnie, nic, zero. Bo to się po prostu nie opłaca. Mam tylu ludzi, że mi się nie opłaca sprzedawać komuś obcemu. No tobie czy tam małpie, no to jest inny case. Ale gdzie to puszczać miasto? Po co? Bez sensu.
Tak, ja właśnie o tym mówię, że nawet, wiesz, nasze jakieś te, nie? Pytanie, jak dużo wie, nie?
On o naszych spotkaniach nie wie nic. Nic nie wie. Kompletnie. Bo ja też się nie chwalę, że jadę się spotkać ze Spadino. Albo że ja się jadę spotkać z małpą. On nikt nic nie wie.
Ja się boję, że kurwa się okaże, że u każdego jest jakiś szczur, kurwa.
Znaczy, wiesz co? Ja wczoraj kupiłem car dealera, nie? Ale czemu Alvarezy go sprzedały za 400 koła? Skoro kupili go za 6 milionów?
<laughs> Jak za 400 koła.
400 tysięcy kosztował mnie car dealer. 400 koła. I 20 koła było w banku. Mogę każde twoje auto, które będziesz chciał kupić sobie bądź chłopakom, przecenić ci. Każde. Każdy model. Każdy.
I ile możesz przecenić? Tak, masz pewnie jakąś barierę, nie?
5, 10. Nadal jak to jest 5%, to nadal to jest 5%, a nie 0. Mnie tylko zastanawia,
Nie no, oczywiście.
co Didi może ugrać tym, że szpąci.
No ale on nie szpąci, jemu się dupa pali. Jemu się kurwa dupa pali. Jeżeli informacja o tym, że...
Bo to, że jest zwykłą k***ą, to wszyscy wiemy.
Słuchaj, jeżeli prawdą jest, że wypłynęły jakieś informacje do półświadka, jakieś informacje detektywów dotyczące konfidentów z miasta, to przecież kurwa, oni mieli te dane pilnować, pod warunkiem, że one wypłynęły, to teraz Didi ma no. On mu się tak kurwa pali teraz dupa, jeszcze z tego, co mówił, Sean jest porwany.
Sean Flonder.
No, podobno porwany jest.
To też niezła k*** była.
Gadał.
I jest.
Więc wiesz, im się pali kurwa dupsko, nie?
Okej. Ja wczoraj się zastanawiałem, jak ugryźć ten temat z Liamem, ale dlatego się nie da ugryźć. No trzeba po prostu usiąść do rozmowy, do stołu i zacząć gadać. No bo to no nie powiesz, bo ty powiedziałeś? Nie. Aha, okej.
A co jeśli Didi pomawia? Co jeśli na przykład powiedział ci kwestię, że każdy ma kreta? A co jeśli on w nas chce wzbudzić taką niepewność?
Nie no, to mówiłem wczoraj, tylko wiesz, to się potwierdza, że tamtym mówił to, teraz mi mówi dokładnie to samo. Być może ten.
Ja wczoraj miałem patrol terminusów, człowieku.
Może tak jest. Wiesz, rozmowa była na poziomie takim, że mi też się tu popali, że to jestem w stanie od niego dostać w zamian za to, żeby się sprzedać na małpę, no nie? Oczywiście wiadomo, że to pełna ustawka, natomiast no on wtedy właśnie trochę bardzo się zaczął obrażać, wybuch, jak to on, jak nie wie, co zrobić, to zaczyna obrażać.
Mhm.
No i wiesz, i wtedy zaczął właśnie o tych informacjach, o kretach.
A ja bym w to wszedł. Ja bym normalnie ustalił z małpą, co można byłoby powiedzieć Didiemu i zobaczył, co on rzeczywiście wie. Czy ma jakiekolwiek dowody.
No ja cały czas go sprawdzam, on ogólnie chce złapać małpę i znaleźć Seana, bo obstawia, że małpa go porwał. Chociaż wątpię tak szczerze w to. Nie wiem, po co miałby to robić niby. Ale no coś się, no niby tak, ale coś by powiedział, nie?
No to jest małpa.
A tak.
Kurwa. Ja miałem taki pewien okres czasu, gdzie przez 2 dni przepaliliśmy około 600 kamizelek. No i było podejrzenie, że mamy złodzieja. No bo wiesz, piny znają wszyscy. Jak jest w szafce, to się bierze. No ale potem zaczęliśmy liczyć. Nasi pojechali na, nie wiem, 5-10 przemytów dziennie. Po 5 osób, to już masz 50 kamizelek w tak?
No tak.
No razy 3 dni, no to już ci się robi 150.
Nie ma znaczenia, czy wygrasz, czy przegrasz, i tak kamizelka idzie, no.
No więc tu tą kwestię rozwiązałem, aczkolwiek co trzeba byłoby zaoferować człowiekowi, który jest w grupie przestępczej, żeby go przekonać do tego, żeby konfidencił? No co? On ma wszystko u nas.
No coś. Ale wiesz, ale jak długo jest u ciebie? Co robił wcześniej, zanim przyszedł do ciebie?
No on był u Smoczycy.
No właśnie. Która też się okazała konfidentką.
No tak, razem z Blueface'em.
No właśnie, ale wiesz, to nie musi być tak, Janek, że on teraz coś i robi to od teraz. On już mógł do was wejść, będąc na współpracy z policją.
O.
Rozumiesz? On już wcześniej mógł mieć coś, za co trzymają go za mordę teraz. Muszą mieć na niego coś grubego, co powoduje, że on to robi. Nie, wiesz.
Słuchaj, ja sam wpuściłem kretów do Alvareza. Miałem dwie osoby, małżeństwo, które stwierdziłem, dobra, idźcie. Puściłem ich, tylko zrobiłem to poza kulisami, nikt nie wiedział. Dopóki sam kret się nie na tą drugą babkę i jej nie sprzątnęli. Oni nic nie wiedzieli.
O.
I to myślisz, że to problem jest wpuścić do kogoś? Która?
No ale tak szczerze...
Do Wikingów, nie do Alvareza, przepraszam, do Wikingów mi się mylą, bo to dla mnie jeden sort.
No nie wiem ty, no no... No ja mogę go przepytać.
Pamiętaj, że jak coś się dzieje poza kulisami, to nie jesteśmy w stanie, kurwa, niektórych rzeczy, a jest już od zawsze, od samego początku.
No tak, no tak, no tak. Ale nie masz żadnych dowodów, zdjęć, cokolwiek, nic ci nie dał?
<clears throat> Nie no, nic mi nie dał, ja nawet nie mówię, żebyś go przepytywał, nie? Po prostu cię informuję o tym, co się dowiedziałem, że to jest jakby drugie źródło, ale też jest więcej. Zasugerował jasno, że tego jest więcej. Rozumiesz? To nie jest tylko tak ten. On akurat tak. To też jest dziwne, że akurat tutaj podał taki przykład. Może dlatego, że stwierdził, że on jest na poświęcenie i już poszło w eter, bo dał to z chamber chłopakom. Teraz rzucił to mi. Wiesz, o co chodzi.
No ale informacja, gdzie ty...
On dzwoni do mnie.
No.
Czekaj. Halo. No spotkamy się, to pogadamy, pa.
No.
Myśli, że mnie namierzy przez telefon, skurwi. Didi.
Ja ci powiem tak. Wiemy, że się ulica rozpier... I skoro wiemy, że są jakieś podejrzenia wobec Liama, to już są dwie grupy przestępcze, które jak rzucisz im takie informacje, to oni zaczną się od środka zjadać. Może tu o to chodzi. Wiesz, skąd on ma informację, że ty gdzieś u kogoś sadzisz? No przecież o tym wie bardzo mała garstka ludzi, tak?
No musiało to... No tak. No to musiało to jakoś wypłynąć.
No to jesteś trzecią osobą, gdzie on myśli, że za chwilę zaczniesz robić czystki. Czyli też masz się zjadać. Albo on chce wywołać największą wojnę w mieście, albo chce, żebyśmy sami się wytłukli. Wewnątrz.
To coś jest na rzeczy.
Ja...
No,
Bo to wiesz, o licytacji mógł powiedzieć każdy. Każdy. Naprawdę każdy.
no tak.
Ja powinienem bronić swojego człowieka, aczkolwiek też nie do końca. Jeśli popełni błąd, no to musi dostać karę. Ale zwróć uwagę, że w tym wszystkim, w tym całym, rozumiesz, przedsięwzięciu nie ma mowy o Alvarezie. To Alvarez przyjechał po Ruska.
No tak. No.
To Alvarez, rozumiesz?
Alvarez jest konfidentem na 100%. To w ogóle bez dwóch zdań.
To Alvarez przyjechał 20 osób. To Alvarezie nagle sprzedają cardilera.
I to prawdopodobnie...
Ale oni tobie sprzedali, czy nie wiedzieli, że ty to kupisz?
Tak, no mi. Ja byłem przy nich.
No to też jest dziwne, kurwa, że oddali tak tanio.
No. Oni twierdzą, że zapłacili za to 2 miliony. Ja twierdzę, że zapłacili 400 koła, bo za 200 tysięcy kupiłem bazukę i RP, bazukę ze sprzętem. To... Ja za to dałem 400 tysięcy. I trochę ich wczoraj też na łeb ograliśmy, bo oni bardzo chcieli, żebyśmy tego RPG przywieźli im na salon.
Dobrze.
Ja powiedziałem, że jak się skończy transakcja, to dostaną GPS-a, tam pojadą, tam będzie zostawiony i mam sobie to odebrać. Cały czas byli na łączu, cały czas telefony chodziły, non-topper, między sobą pisali, non-topper.
Mhm.
Więc do momentu, gdy nie zostałem szefem, no to wiesz, no, żadnych kroków nie poczyniałem, aczkolwiek ich zachowanie wczoraj było dziwne.
Mhm. No słuchaj, musisz, no jest to dziwne, musisz mieć, brać to pod uwagę, że jeżeli
Ja zrobiłem zdjęcie wszystkich pracowników, którzy tam byli.
sprawdziłeś to pod podsłuchy i wszystko?
Wszystkich. Jeszcze nie, jeszcze tam nie byłem.
Oho, helikopter jakiś, helikopter, dobra, zwijaj, zwijaj.
Tu helikopter,
I się spotkamy.
Ty no helikopter. Ty no normalnie helikopter. Co jest
No.
Ten helikopter czai się na ciebie. Właśnie ląduje.
No właśnie przede mną jest, no jedź, jedź, jedź.
Przed bramą. No. To jest medyczny, zapierdolę.
Ta leci za mną, leci za mną, ciekawe.
Mam to ostrzelać, czy co?
Dobra. Nie, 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 na spokojnie, na spokojnie.
Dobra, przyjął. No powiem ci tak. Zaczyna się robić dziwnie, a to nie jest fabuła pisana przez Discorda. I to jest chyba piękne w tym serwerze. Znaczy, że tam lubię fabułki Discordowe. Bo zawsze nie wiadomo, jak się potoczą. Masz tylko i wyłącznie zaczęcie, a jak będzie dalej, chuj wie. Tylko jest jeden problem. Ja pewnie za chwilę zostanę zatrzymany. Na 99%. Bo jeśli to była policja, to oni już są rozstawieni. Na 100%. Poczekaj. Odezwał. Dobra. Tu się nic nie dzieje. Tu jest los. Tu jest los. I tu jest los. Ciekawe.
No powiem tak, no dziwnie się zaczyna dziać, ty. Jaki dysk? Małpa wczoraj wykradł dysk, na którym są brudy na połowę policji. I nie tylko. Słuchaj. Didi utworzyli Gang Unit, nie? Czyli utworzyli to, co ja z Czajkowskim grałem, z Gitro i z Tytusem, nie? I słuchaj teraz. Didi na postaci policjanta, bo to nadal jest policjant, kilogramami zielsko dla osiek. Dla ośki. Rozumiesz temat? Chyba muszę dojechać. Dzień dobry. Codziennie coraz ładniejsze, ja
Tak? Ilu to już dzisiaj powiedziałeś?
Przepraszam bardzo, ja nie Co?
A to... O Jezu, taki żart mi się przypomniał, sorry.
Co? Co?
Co?
Co się prujesz już?
Co? Nic się nie pruję. Ja się zaśmiałam, taki żart pan tu opowiedział.
Dobra, przejął. Dobra, przejął. Aha, aha. Przepraszam bardzo, jestem naprawdę bardzo uczciwy i oddany. Zresztą.
Tak, ja wiem przecież.
Zobacz. Pyk.
Cześć, słoneczko.
No, można? Można.
Prawo jazdy przyszłam za... Jakiś gałgan, kurwa, coś to...
Na autobus,
Co? Co? Nie, nie wiem.
Na ciężarówkę,
Nie mogę właśnie. To kurwa, mam ciebie ujeżdżę, czy o co chodzi?
Nie, nie, kochana, bo nie dopchniesz, rozumiesz tej, wiesz.
Aha, to przecież powiedziałeś ciężarówkę, no ta, dobra.
Nie, nie dopchniesz tego w życiu. Nie dasz rady.
To już jest jedno, co właśnie miała dopinać, dobra. Co?
Nic, nic, wszystko w porządku.
Już była ostatnio taka bez argumentów, co lubi strzelać, co?
A to jest ta, z którą ja pisałem, czy nie? Już przestań!
Co? No prawdę mówię.
Wydarzył się wypadek, to się wydarzył, no.
Nie, po prostu nie miała argumentów. No,
Kto nie miał argumentów?
no ta zdzira, jak ona miała. Wiktor.
Ja nie wiem, jak ona miała.
No właśnie, ja też nie pamiętam.
Nie pamiętam, to było, minęło.
Wiktoria była.
Ty, Wiktoria, no.
Przyjechałeś, o moje słoneczko, jeju.
O Jezus, przestań, do ciebie też mówię słoneczko i co?
Masz tu klameczkę. <laughs> Nie, nie możesz.
Czemu?
No bo chuj, masz już jedno słoneczko, tak.
Ale ja nie mam żadnego słoneczka, się ode mnie. Ludzie, ludzie. Jest Irc?
Jest.
Gdzie?
Bodajże z panią Alice chyba u niej. Także
A ja nie wiem, gdzie to jest to.
U siebie jest tam na dole.
ja proponuję na recepcji, panie Janku.
W piwnicy? No ale ja już to 6 razy.
To tak bym z 10 pier...
Przecież to za darmo jest.
Za darmo to jest najdroższa cena zazwyczaj. Słuchaj, myszka to będzie robiła prawo jazdy. No.
Trzymam kciuki.
To ja też.
Dzięki, dzięki.
Na tiry pani robi?
Halo.
<laughs>
Co?
Mój człowiek, to jest mój człowiek!
Może ktoś w końcu poprowadzi tą Jagę Logistics.
Ja nie słyszę.
Tam żywej duszy nie ma.
Ja pier... <laughs>
Panie Janku, czy może być pan troszkę ciszej?
O! Skarbówki szukałem, a znalazłem złoto i srebro, ale...
<laughs>
Co, zerknąłeś tam? Jest tam data wpisana?
Już patrzę, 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 patrzę.
O jest, no. Ja też patrzę, patrzę sobie, patrzę, patrzę, patrzę.
To może najpierw pana obsłużysz, co? Ja poczekam. Potem to?
Nie, nie ma daty. Nie ma daty, ani nie ma.
Dobra, już robię, już robię, już robię.
O cię kurwa.
Ej, otwórz mi tu.
No, otwieram ci, proszę, bardzo proszę.
A ja do Irsu!
Ja wiem, musimy, wie pan, kolejka jest.
Kurwa.
Ja poczekam, ja poczekam.
Ja też poczekam.
Dobra, dobra, to już opłacimy od razu, tak? Co tam będzie?
Nie, nie, nie! Bo ja wczoraj... <laughs> Ja sobie wczoraj kupiłem piąty biznes, dobrze?
No. Okej.
I ja się chciałem zapytać, czy w ogóle ten car dealer jest uregulowany, żeby tu nie było żadnej zwady za chwilę.
Dobra, już patrzymy. Którą to firmę pan kupił?
A ja wiem, jak się to nazywa.
No właśnie, jak to się dokładnie nazywa?
A ja wiem, jak się to nazywa. Zaraz, zaraz ci powiem.
O, to pan zobaczy, to zobaczymy.
LS Motors.
Okej.
Jak tam, pani Alice, wszystko w porządku?
No.
Elegancko jest? Dobrze jest? Wszystko?
I co to za firma? Co za firma?
No, jest całkiem w porządku.
Co za firma?
Troszkę roboty jest.
No przecież ci mówiłem przed chwilą. LS Motors.
Nie. <laughs>
No LS Motors.
No jest tu tego trochę.
No LS Motors.
No mówię, że dużo tego tutaj jest.
No co, nie płacili podatków? To jest
No,
Chyba z bogactwa zrobi się pan biedny.
takie małe kwoty są, typu 20, 23 dolary,
O Jezu.
15 dolarów.
Dobra, daj zapłacę, żeby było clear.
Nie, no to już to oni muszą, nie?
Ale przecież ja jestem właściciel, oni tego nie zapłacą.
To nie da rady.
Przecież jak wszystkich
Ale oni, nie, to wtedy oni mają zaległości.
No to co, pozywamy ich.
To oni mają zaległości wtedy.
Pozywamy ich.
I ty nie musisz płacić wtedy. Tak to wygląda.
A ja nie mogę zapłacić, żeby oni nie mieli?
No nie, no właśnie nie, właśnie nie.
Aha.
To tak nie działa już.
Aha.
Dobra, no.
A moje te? A nie, bo to jeszcze się nie naliczyło chyba, nie?
To jeszcze się tam nie ma nic tam nie ma.
Dobra, przyjąłem.
Ten.
Dobra, wszystko wiem.
No chyba że za jakąś inną firmę.
Pani Alice. Ja nadal czekam.
Słucham? Na co pan czeka?
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobrze, pani Ani.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Ej, jeszcze!
Ej!
Proszę, co tam?
A jak tego? Jak wygrywam sobie w zdrapkach, nie?
Zaraz oddzwonię, dobra?
No.
To trzeba dzwonić, czy nie?
Nie, na razie nie.
To całe szczęście. Do widzenia.